Drodzy bracia i siostry, przed szczyt jasnogórski, przed szczytem jasnogórskim serdecznie witamy trzysta czternastą Warszawską Pielgrzymkę Pieszą na Jasną Górę. W tejże pielgrzymce pod hasłem Serce Jezusa, źródło nadziei pielgrzymowało cztery tysiące trzystu pątników. Wprowadzają przed szczyt czoło pielgrzymki ojciec generał Zakonu Paulinów, ojciec Arnold Chrapkowski oraz ojciec przeor Jasnej Góry, ojciec Samuel Pacholski. Bardzo serdecznie witam czołówkę pielgrzymki, brata Szczepana, Bożenę, Stanisława, Adama, Jolę. I serdecznie pozdrawiam głównych porządkowych grup zasadniczych Marka, Krzysztofa, Adama, Marcina, Sławka, Łukasza, a także policjantów, młodszą aspirant Karolinę Żak oraz aspiranta Dominika Wasilewskiego. W punkcie medycznym, za który byli odpowiedzialni Maria, Krystyna, Irena, Teresa, Marcin. Pierwsze dwie obchodziły pięćdziesiąt lat swojego pielgrzymowania. Serdecznie im tego gratulujemy. A w kuchni Sylwia, Justyna, Małgosia, Jerzy, Krzysztof oraz Krzysztof. Bardzo serdecznie witamy Was, a teraz oddajcie cześć i hołd Matce Najświętszej. Proszę o powstanie. Oczywiście wiele służb i wiele osób było na trasie tej pielgrzymki. Wśród nich także serdeczne podziękowania dla ojca Roberta, ojca Pawła, Asi, Małgosi, yy, Ani, którzy dzielnie im pomagali, ratownikom medycznym bardzo serdecznie dziękujemy, nagłośnieniu, Tomkowi, Mariuszowi. Kochani, czas teraz na Jasnej Górze, na modlitwę, skupienie. Bardzo serdecznie Was witamy. Nieprzerwanie od trzystu czternastu lat Warszawska Pielgrzymka Piesza. Bądźcie pozdrowieni. Pielgrzymka Babcia, jak ktoś powiedział, pielgrzymka babcia. Ojciec generał tutaj z ojcem przeorem zostają, pozdrawiają Was oczywiście serdecznie.
I powoli zbliża się przed szczyt jasnogórski grupa Świętego Józefa, grupa pierwsza warszawskiej pielgrzymki pieszej. Jak to? Podejdźcie bliżej, kochani. Grupa pierwsza się zatrzymuje. W chwili ciszy teraz oddajcie hołd Matce Bożej.
Nie, ale jest, ale jest przejście.
Bardzo proszę o powstanie.
Teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
W grupie Świętego Józefa, w grupie pierwszej pielgrzymowało pięćdziesięciu pięciu pątników.
Błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Prowadził ją po raz pierwszy neoprezbiter ojciec Paweł Słoniec-Paulin.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Tak, kochani, pozdrawiają Was też ojciec generał, ojciec przeor, a nade wszystko arcybiskup Adrian Galbas, metropolita warszawski.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Po raz pierwszy siedmiu pielgrzymów w tej grupie uczestniczyło.
Amen.
Mieczysław nieco starszy, siedemdziesiąt pięć lat i Józef, Józef, jeden rok.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Także bracia mocno pielgrzymowali.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Dziękujemy pielęgniarkom, Asi, Justynie, Dorocie duchowemu Łukaszowi.
Amen.
To grupa Świętego Józefa mówi sama za siebie, to właśnie Józef wziął na siebie odpowiedzialność za historię Więc kochani,
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
to świadectwo tutaj, które miał Józef wobec swojej ukochanej Maryi tutaj na Jasnej Górze.
Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Niech Bóg wam błogosławi. Podejdźcie bliżej ze śpiewem Pierwsi wejdziecie do cudownego obrazu.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Powoli szczyt
Amen.
zmierza grupa błogosławieństwa.
Zdrowaś Maryjo, łaski